Cześć siemanko, z tej strony Cowbs. Kolejny odcinek z Overwatcha wjechał właśnie na kanał. Zabieramy się za tropienie naszych cheaterów, którzy na pewno zostaną ukarani po wysłaniu moich formularzy. Widzę, że mamy mapę Dust Matchmaking. Zobaczymy, która runda. Okej, jest runda siedemnasta. Przewaga jedenaście do pięciu dla terrorystów, czyli nasz podejrzany przegrywa. Zaraz zobaczymy, jak gra. Z tego co widzę, to nie ma skauta, więc to wróży dobrze. I ma oczywiście jedenaście na trzynaście zabójstw i zgonów. Czyżby pierwszy czysty gościu? Oczywiście tutaj usłyszał, że przeciwnik idzie w dolne i że się zatrzymał, więc to nie musi być odpał. Chociaż te banie dziwnie wchodzą, strasznie dziwnie wchodzą te banie. Tutaj też to było dziwne, niby widział przez ścianę, bo zaczął strzelać. No, no i ten aim na pewno jest. Nie wiem, ciągłe banie. Aha, no scout. Tak, dobrze mówię, scout. Oczywiście. Oczywiście awka wjechała, ale gościu widział przez bramę swojego przeciwnika. Tak wnioskuję. No potrzeba mi trochę czasu, żeby zobaczyć, czy to jest jednak W H tak samo. Co Dajma, raczej jestem przekonany. Potrzebuję jeszcze z dwóch rund. Tutaj niby udaje, chociaż może naprawdę nie ma W H, bo tutaj się skrada, chociaż przeciwnicy wszyscy są na longu. Tutaj prawdopodobnie dostał info od swoich przyjacieli, że wszyscy są long, dlatego on rushuje, ale zobaczymy, czy sprawdza miejscówki. Raczej tych miejscówek nie sprawdza. Tutaj też się nie odwrócił z tyłu, żeby zobaczyć bramę. Ale tutaj no... Hmm. Tutaj za bardzo mu te headshoty wchodzą. Chciałbym jeszcze zobaczyć za chwilę, jaki ma procent headshotów, bo jeżeli... Bardzo duży. Ale no nie, jest tu jednak ten aimlock. Jest aimlock sto procent. Mm, co do W H jeszcze chcę się przekonać, tak jak mówiłem wcześniej. Prawdopodobnie zaznaczę, że to są niewystarczające dowody. Oho, Scar. Zobaczymy, co to ze Scarem będzie. Widzi, że idą... Nie widzi prawdopodobnie, przepraszam. Aha, dobra, jest W H, jest W H. Dobrze, to W H jednak jest ewidentne. Tutaj też nie sprawdza żadnych pozycji, idzie prosto. Tak, ta, o Jezus, na pewno. Aim W H, tutaj bunny hopa nie widzę, także dwa reporty dostanie ode mnie. O, tak. Tu już widać idealnie, że widzi przez ściany, bo gdy przeciwnik zaczął się zbliżać na górny mid, to on wyjął Skara, nie wychylał. Tutaj widzi, że tak, to jest ewidentne W H. I aim. Dobrze, kochani, nie ma co, poczekamy do końca tej rundy, ja przewijam dalej, bo już jestem na sto procent pewny, że to jest W H i aim. Aim oczywiście ewidentne dowody, wizja tak samo, tutaj niewystarczające, tutaj też niewystarczające i wysyłamy werdykt dalej. Czekamy na kolejne demo. Jest i nasz drugi podejrzany na mapie Office. Oczywiście jest to matchmaking, runda siedemnasta, dziewięć siedem z przewagą dla terrorystów. Nasz podejrzany aktualnie przejął bota. Zabił dwóch, jednego z granata, drugiego z obrzyna. Na razie czysto gra.
To był dziwny kill, w sensie coś tu się zacięło chyba, nie wiem, czy to wina tego demka czy co, ale tutaj coś się dziwnego stanęło. Jeżeli chodzi o W H, no to tutaj nie mogę określić, ponieważ no było słychać te kroki. Tutaj jest taka mapa, że słychać te kroki. Tutaj raczej chyba tego W H nie ma, bo czeka. No raczej jest gościu czysty. Teraz znowu przejął bota. Jestem bardzo zadowolony. Nie wiem, z jakiej racji dostał reporta, prawdopodobnie, że jest pierwszy. No nie. Według mnie jak dotąd jest spoko. W sensie nie ma się do czego przyczepić, do jakichkolwiek cheatów. Oj, coś za długo stoi. Czy cheaty zostały skonfigurowane? I kupił skauta. Oho, odpalił się. <laughs> No nie ma opcji, no.
No raczej jest gościu czysty. No raczej jest gościu czysty. No raczej jest gościu czysty.
Kurczę, a już myślałem, że to będzie pierwszy gracz, którego nie będę musiał zreportować. Czyli znowu tutaj W H i aimlock wchodzą w grę. Oczywiście tutaj jego teammatesi są przeciwni jego cheatom, blokują go, tutaj widać. Tak. No i pochwalamy takie zachowanie graczy, którzy tępią cheaterów w swojej drużynie. A to też nie ma żadnej jakiejś y, frajdy z grania matchmakingu. Dobrze, jest to też bunny hop, więc trzy reporty polecą ode mnie. Gościu dostanie VAC bana. Miałem nadzieję w tym chłopaku, ale oczywiste są cheaty. Także przewijam zaraz do końca meczu i nie ma sensu marnować czasu na ewidentnych cheaterów. Tutaj oczywiście ewidentne, ewidentne, ewidentne. Tutaj niewystarczające, jeżeli chodzi o griefing. I lecimy z trzecim podejrzanym. Jest i nasz trzeci podejrzany. Mapa Mirage, oczywiście jest to matchmaking. Już widzieliśmy, że nasz podejrzany ma skrypty na bunny hopa. Prawdopodobnie coś po tej pierwszej rundzie się stało, że został zreportowany. Zobaczymy, jakie ma staty. Ma teraz trzy na zero, ale widzi jednak przez te ściany i aim też wchodzi w grę, także nie ma co marnować też na niego czasu. I z racji tego, że odcinek wychodzi krótki, to znowu prawdopodobnie będzie pięciu podejrzanych. Ja przewijam to do końca, nie ma sensu, ewidentne. I wam też polecam, jeżeli oglądacie takie Overwatche, no chyba że lubicie oglądać cheaterów, którzy mają jakieś akcje, to już wasza sprawa jest, że tak powiem. Tutaj ewidentne, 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 niewystarczające, wysyłamy i czekamy na naszego czwartego podejrzanego. Uwaga, dramatyczna wstawka.
Jest i on, nasz podejrzany, który jest ewidentnym odpałem, także nie będziemy mieli kolejnych problemów z ocenieniem jego niewinności. Aktualnie znajduje się na górnym midzie, podąża w stronę spawnu terrorystów i wszystkich zabija jak leci. Oczywiście, proszę państwa, nie ma co.
No, ale runda wygrana, no to teraz trzeba pójść na kosie.
Okej, a tak zupełnie serio, to znowu nie ma sensu oglądania tego demka. Sami widzicie, jak jest. Tutaj wchodzi w grę kolejny spinbot, więc widzimy się przy piątym i już ostatnim naszym cheaterku. Ja tutaj przewijam to do końca i czyścimy tą społeczność cheaterską, co? Czyścimy. Ewidentne dowody, ewidentne, ewidentne dam, w dupie to mam, przepraszam, w pupie to mam, bo nie chcę, żeby mi YouTube zablokował rozwijanie się kanału czy coś desej. Dobrze, wysyłam werdykt, czekamy na kolejne demo. Swoją drogą Valve powinno nam płacić za odwalanie całej roboty za nich, ale cóż no.
Y, może dostaniemy jakieś nagrody pocieszenia w stylu lizak albo coś.
Dzięki, dzięki Gaben, dzięki, dzięki. Zawsze marzyłem o lizaku. Kocham cię. No dobrze, moi drodzy, niestety demko się nie pojawiło, także widzimy się w następnym odcinku jutro. Pamiętajcie też, że jeżeli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a także jeżeli jesteście zainteresowani codziennymi live'ami, to wbijajcie na Twitcha, link jest w opisie. Także ja teraz będę spadał, widzimy się niedługo, trzymajcie się, cześć!